Cześć, witajcie na kanale Rizzer w kolejnym odcinku gry ARK Survival Evolved dotyczącym update'u numer dwieście czterdzieści siedem. Ostatnio oswajaliśmy tego Archeo, Aracheo Pteryxa, a dzisiaj zajmiemy się tapeżarą, tapejarą. Niestety jest jakiś błąd, jest jakiś problem. Nie respią się te tapeżary, tapejary w ogóle. Czy też tapeciary. Będziemy mówić tapeciara, bo tak już widzowie ustalili w komentarzach. E, chyba że to jest ona. Nie. Są same pterasy, co jest dziwne, bo to nie powinien być jakiś rzadki gatunek. Powinien być raczej normalny, więc jakiś jest błąd. Ja przed chwilą użyłem jeszcze raz, ponownie. Już minęła ponad y, doba, prawie dwie doby od update'u i już nawet było kilka łatek wprowadzonych, ale one się po prostu nie respią. Nie wiem, czego to jest kwestia, czy twórcy po prostu nie wiedzą o tym, że one nie występują. Dlatego użyłem drugi raz komendy, żeby wyczyścić wszystkie dino, żeby się znowu zrespiły nowe, ale to nic chyba nie dało. No dzisiaj będziemy jej szukać, jeżeli nie znajdziemy, to niestety, ale będę musiał ją sobie po prostu sam stworzyć, czego bardzo, bardzo nie lubię, bo moje odcinki mają polegać na tym, że się znajduje jakiegoś, jakiś gatunek, że pokazuje, gdzie ten gatunek może trzeba szukać, występuje i dopiero wtedy przechodzimy do nagrywania, oswajania. Po pierwsze, one występują na większości mapy, w zasadzie wszędzie, według Wikipedii, w zasadzie wszędzie po tych powinny występować, gdzie jest teren niezimowy. Natomiast zdecydowanie najwięcej z nich powinno znajdywać się tutaj w tym lesie forestowym, czyli ten Redwood Forest Biome. I one też mogą po prostu siadać chyba na drzewach. Jeszcze na drzewie nie widziałem, widzę tylko tak w powietrzu widziałem jedną wtedy na tamtym odcinku, ale już jej tutaj dawno nie ma. Może one są po prostu w konarach drzew i dlatego ich nie widzę. Nie wiem. I one są po pierwsze, znaczy nie po pierwsze, one są bardzo płochliwe, więc oswojenie solo takiej tapeciary niestety, ale jest bardzo, bardzo ciężkie, bo trafić w taką latającą jest bardzo ciężko. Z kuszy, z łuku to w ogóle zapomnijcie, chyba że na przyspieszonych serwerach i jedna strzała wam wystarczy. W Bolasa też się raczej chyba nie da ich złapać, bo one chyba nie siadają na lądzie, więc bolasem ciężko je byłoby trafić. Jeżeli gracie z kolegami, to możecie Wziąć kolegę sobie w szpony i on będzie po prostu strzelał, co nie? Ale to jest jakby chyba jedyna opcja. E, dlatego ja mam dzisiaj ze sobą mój ulubiony karabin, który zadaje bardzo dużo torpora e, i powinien starczyć mi jeden strzał, ale jak widzicie, pterasów jest od cholery, od cholery, a tych tapeciar po prostu nie ma. I co jest tego skutkiem, przy, znaczy przyczyną, nie wiem, skutkiem jest po prostu brak i chyba to, że będziemy musieli sobie ją stworzyć. Wy pamiętajcie zostawić łapkę w górę, komentarz. Oczywiście nowe osoby zachęcam do subskrypcji. Już niedługo chyba będzie trzysta odcinków z tego Arka na kanale. tysiąc czterysta godzin zdaje się. A to jeszcze na pewno nie koniec, jeszcze na pewno będzie dużo odcinków ze Scorched Earth i będziemy czekać później na kolejny update też Arka, który ma być już wprowadzony teoretycznie, czysto teoretycznie jest zapowiedziane na dziesiątego października, czyli za miesiąc. No i mają być kolejne nowe gatunki, jakieś nowe struktury, budowle, jakieś takie rzeczy i tak dalej, i tak dalej. I ten update ma być większy niż ten ostatni. Tam już alozaurusy nawet są, widzicie, i tak dalej. No a, a tego akurat nie ma. W ogóle skorpiony się coś zepsuły, bo one nie atakują praktycznie. E, widzę to już od dawna. Na Scorched Earth to samo jest. E, atakują graczy, a nie atakują dinozaurów. Nie wiem dlaczego. E, co jest tym spowodowane. One się po prostu jakby blokują na tych dinozaurach i nie używają tego e, swojego ogona z jadem, ponieważ są zablokowane i one myślą, że są jeszcze za daleko, że jest jakaś przeszkoda, a tu już jest na przykład skrzydło i one wtedy nie używają tego jadu, więc to jest troszkę do dupy. Do dupy jest jeszcze bardziej to, że nie mogę znaleźć no, tej tapeciary. Teraz y, łoś. Teraz łoś. Coś lata. Teraz, teraz. Tam pterasy, tutaj pterasy, teraz. Dwa dni po update'cie. Wciąż nie ma nowych dino. Zastanawiam się, czy w ogóle są wprowadzone. <laughs> To była beka, nie? Każdy, nikt nie może znaleźć update dwa dni temu, nikt nie może znaleźć o nim. No wiecie co, jednak nie zostały wprowadzone nowe gatunki do gry.
No dobra, ja w tym momencie zapauzuję, nie ma co tu latać. Zaraz do was wrócę i zaczniemy te oswajanie. Dobra wiadomość, znaleźliśmy tapeciarkę i dobra wiadomość kolejna jest taka, że ona jednak staje tutaj na glebie, więc można ją spokojnie złapać w bolasa i do niej po prostu strzelać ze zwykłego karabinu. Takich strzałów musimy oddać około piętnaście na oficjalnych serwerach przy levelu sto dwudziestym, czyli tym maksymalnym, chociaż właśnie nie, to nie jest maksymalny, maksymalny jest level wyższy. Tutaj ona jest, bardzo łatwo ją pomylić jest z, ze zwykłym pterasem, bo one są po prostu bardzo podobne nawet wielkością. Ciekła. Ciekła mi, a to bardzo niedobrze, ponieważ tam jest Titano, który ma włączone wszystkie generatory i armatki. Hej, gdzie ona jest? Hej, o kurde, tutaj. Oj, to niedobra miejscówka dla niej. Ona tu zaraz zdechnie, jeżeli podleci bliżej. Dziwne, że nie śpi, szczerze mówiąc. Bardzo dziwne. Lecimy dalej. Lepiej było ją złapać w bolasa, ale byłem pewny, że po prostu starczy mi jeden strzał. O fuck. O, patrzcie, ona już znowu tutaj jest do ustrzelenia, tylko pewnie tam na dole są terrorbirdy i będzie lipa. Mhm, nie widzę cię, koleżanko. Koleżanko tapeciarko. Koleżanko tapejarko. No przed chwilą tu była, jest. One chyba wyżej latają też niż pteraski. Możemy je spotkać na wyższych wysokościach, więc to je też będzie na pewno odróżniało. Dobra, gdzie ona jest? Czy już ją zjadły jakieś tam miśki? O, ja nie wiem, czy ja ją teraz znajdę.
Oj, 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 oj. Było trzeba <laughs> zamiast robić te Wii. Tam patrzcie, armia już tych jest. Tutaj też. O kurde, było trzeba lecieć za nią, patrzeć, gdzie ona ląduje, a nie tak o. Coś mi się wydaje, że ona już może nie żyć. <laughs> To nie jest ona? To jest ona. Chyba. Tak mi się wydaje, że to może być ona. Nie, Diplodocus. Diplodocus. Ale żem odwalił akcję. Po prostu Mistrzostwo Świata. Będę musiał teraz szukać kolejnej, bo tej to już nie znajdę. Zachciało mi się wydawać dźwięki spadania i tyle z tego wyszło. Kurde no, a przecież tyle czasu tutaj siedzę już w tej, w tym lesie. <laughs> Jestem pierdoła. Dobra, bo ja już nawet nie pamiętam, gdzie mam szukać. Wydawało mi się, że to gdzieś tutaj powinno być. Możliwe, że ją zeżarły te terrorbirdy. Dużo tych terrorbird jest. A podejmiemy niedługo drugą akcję. Tym razem będzie w Bolaska, jak ją znajdę tylko. To dzięki temu też będę mógł ją po prostu uśpić w takim miejscu, które ja sobie sam wybiorę, a nie, że ona spadnie. A to? To jest ona. Już jej chyba nie ma, co? Przydałby mi się mój kostium e, tego predatora. Oj, teraz siadaj. Kurde, nie, to jest zbyt niebezpiecznie. Nie ma szans w ogóle. <laughs> Dobra, gdzie jesteś? Widzisz, że ona tu żyje?
Nie, nie żyje. A zobaczmy, bo ona ma jakiś ekwipunek w środku nawet. Nie, nie ma. Dobra, <laughs> by, by. Oto moja chwila prawdy. Mamy tutaj tapeciarkę. I uwaga, wpisałem sobie komendę, dzięki... O, już się wystraszyła. Wpisałem sobie komendę, dzięki której e, zniszczyłem wszystkie terrorbirdy na, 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 na wyspie. Nie wiem, czy to jest permanentne, czy nie, ale no jest to po prostu tak denerwujący gatunek. Nawet nie chodzi o to, że silny, po prostu denerwujący, bo za każdym razem przybiegają i przeszkadzają, że mam ich dość. Jest ich po prostu za dużo i czasami nawet biegają w tych grupach e, dziesięcioosobowych. Gdzie ona jest? No, powiem wam, że dzisiejszy odcinek to będę chyba długo nagrywał. Tam jest. A jak ja mam ją w bolasa złapać? Chyba alfa jest jakaś. Aż ty kur... No była tak nisko, myślałem, że będzie lądować akurat. To tutaj jest lipa. Dobra, spróbujemy jeszcze raz po prostu ją yy, uśpić z daleka, no. Bo zanim ona wyląduje, to pewnie miną ze dwa lata. sześć osiem. Chyba nie trafiłem, bo nie ucieka. Chyba też. Za daleko troszkę jest i ten pocisk długo leci, już jest w innym miejscu. Muszę to snajpersko przewidzieć, a ona też tak lata dziwnie. No i znowu nie trafiłem. Ale jestem cienki bolek. Nie wiem, coś jest nie tak. Dziwne to jest. Ty też nie trafiłem. Coś jest nie tak. Ślepakami może strzelam. No nie wiem, o co chodzi. W ogóle ciekawe, ile ona jest w powietrzu czasu. Bo w ogóle taki odcinek głupi, ja będę go nagrywał dwa lata. No, moim zdaniem to powinno wejść. Coś jest nie tak. Idę po nią. W ogóle patrzcie, ile torporu ma ten. Skąd ty masz tyle torporu? A, bo ja go raz trafiłem chyba i on jeszcze wtedy ma. Tak, trochę ją przegonimy i ona może będzie gdzieś lądować. Zobaczcie, że ona jeszcze bardziej w górę leci. To jest jakieś chore.
No ciężki gatunek do oswojenia. Czemu ja kecala sobie nie wezmę? Bez kitu. Dobra, teraz trzeba się streszczać, bo już dużo czasu bardzo zmarnowałem. Strzelamy... Coś nie mogę. Strzelamy tak, żeby ona w tamtą stronę poleciała. W ogóle patrzcie, jak ona śmiesznie, zwinnie skręca sobie. Co się z nim stało? Jest. Po prostu daleko odleciała. Bardzo fajnie ona skręca. Ciężko ją tak utrafić. Śpi. Żeby się nie powtórzyło. Szkoda, że nie spadła do bazy. Dobra, ale tam widzę... Nie, są jakieś drapieżniki, jest karno. Trzeba tego karno wziąć. Się go pozbyć. Oj, nie ciebie. Mam karno? Dobra, mam karno. Pokażemy temu karno, co się robi z takimi karno, co to są blisko moich ofiar. No, tak nie strzelę? Okej. Trzeba puścić. Ale w ogóle ja też dostałem hita od tego autotureta. Trzeba uważać, trzeba uważać. E, ty Prime Meata nie masz. Dobra, mi już ten kecal raczej nie będzie potrzebny. Weźmy sobie tamtego pteraska. No mam nadzieję, że nic tam nie zje tego gościa, bo taki głupi odcinek, znaczy taki nie głupi odcinek, tylko taki dino słaby, a będę go długo nagrywał przez, przez to. Ale tych terrorbirdów chyba nie ma jeszcze. A tam co chodzi? Bo łoś, łoś. Łoś super ktoś. Dobra, dajmy jej mięso. Jeszcze trzeba będzie siodło zrobić później. Zobaczę, co tam na te siodło jest potrzebne. No i zobaczmy. Taka sześćdziesiąt osiem ma siedemset piętnaście życia, osiemset dziesięć staminy. Są terrorbirdy. Zajebiście.
Po prostu po co? Po co one są? osiemset dziesięć staminy, czterysta kapa, melee damage sto czterdzieści. Zobaczymy, jak to będzie po oswajaniu. Ja do was zaraz wrócę. No niestety, ale one tak jednorazowo. No nie wiem, jest na pewno jakaś taka komenda, żeby pozbyć się jakiegoś gatunku, jeżeli nie chcecie, ale to trzeba w, w plikach gry pomieszać, także będę musiał to sobie jakoś sprawdzić innym razem. Słuchajcie, za chwilę będzie nasza tapejarka, tapeciarka. Będzie zaraz odliczanie. trzy, dwa, jeden. Go! Oczywiście czekam na imię, jak chcecie, to nazywajcie. I mamy tą tego stworka. O, już od razu go atakują. Czekajcie, ja dam ją na pasyw. Zaraz sobie wszystko sprawdzimy z nią związanego. Wracajmy do bazy, odstawimy pteraska. Chodź, chodź, chodź. Odstawimy pteraska i będziemy latać na tej tapeciarce. Zobaczymy, jaka jest szybka. Chcę też porównać jej wielkość z pterasem i z kecalem. Ale one są bardzo podobnej wielkości, więc nie powinno być jakiejś takiej dużej różnicy. Siodło już mam przygotowane. Siodło ro-, robimy w Smities na pięćdziesiąty level. Musimy to zrobić niestety tak. Dobrze. Rzucę jej siodło ile mogę. Jak nie wyląduję, to nie będę mógł. Super, dobra, wylądowała. Czyli jest nieco większa, nie dużo większa, ale troszkę jest. Mniejsza jest na pewno od tego Tapejara Nodona, którego oswajałem wcześniej. E, dawaj siodło. Okej. No, więc na pewno ma trochę większe skrzydła, jest wyższa, no i ma oczywiście tą płetwę, dzięki której tak może fajnie sobie skręcać. Od Quetzala no jest wiadomo dużo mniejsza, ale myślę, że to będzie całkiem fajny dino. Polatajmy ją trochę, zobaczmy, jak tam się nią lata. Jeżeli chodzi o prędkość, ona dziwnie, ale fajnie skręca ona. Rzeczywiście fajnie skręca, ona w ogóle robi taki przechył, inne takich przechyłów nie robiło, co w sumie było trochę takie z dupy. A teraz yy, tak, fajnie ona sobie skręca, polewelujemy ją trochę może. Zobaczmy ataki. To było dziwne. Pod C. Znaczy to jest sobie spoko, to w sumie jest przydatne, bo ona pod C jakby tak nisko opada, a innymi dino, dinozaurami latającymi, znaczy innymi gatunkami latającymi to byśmy musieli tak po prostu olecieć. Więc pod C jest opadanie, pod prawym jest...
Panie w szponę, jakiś bardzo dziwny odgłos. No i ma oczywiście też ataki. I tak jak wam mówiłem, siodło jest y, trzyosobowe. Z przodu jeszcze może ktoś usiąść i z tyłu za mną też może ktoś usiąść. I takie osoby mogłyby sobie strzelać. Zobaczmy, jak z tym y, siadaniem... Szkoda, że beczki nie ma. Zobaczmy, jak z tym siadaniem na drzewa. Może właśnie tym C się siada na drzewa. Nie. O kurde, ty jakie zajebiste. A do góry nogami chciałbym zobaczyć. O ile można. Oj, chyba nie można. To jest max, dobra. Bo ja teraz jestem, jakby wylądowałem tą tape, tapeciarką na drzewie i ja jakby zszedłem nieco z siodła, ale dalej się trzymam, co nie? Czyli mogę tutaj coś postrzelać, ale niestety to jest max, jaki mogę się odchylić tutaj do tyłu i na prawo. Trochę szkoda, ale osoba, która by siedziała na tym innym siedzeniu, to miałaby już wtedy fajniej. Czekaj, co to był za odgłos? Też jakiś mega dziwny. Zobaczmy na inne drzewa, czy siada, czy tylko na takie. Ale raczej tylko na te grube. Tak. Dobra, jeszcze raz wylądujmy. No chcę zobaczyć, czy da się dołem po prostu. Hmm. Strasznie dziwny odgłos. Ale chyba nie da się tym dołem. A szkoda, bo to by było bardzo fajne zastosowanie. No nie da się. Trudno, ale i tak jest całkiem, całkiem, całkiem fajna. Co to za jajko jest? Chyba Diplodoka, co? Tak, dokładnie. No i kurczę, moim zdaniem, jeszcze chciałbym, lubię tak porównywać wielkość z postacią. Nie działa mi scroll do tyłu, no co za w ogóle wyjocha. Co chwila coś się w grze przestawia, wiecie, od tego update'u. No niestety, w ustawieniach jest wszystko dobrze ustawione, ale nie działa mi odscrollowywanie zooma, więc wam nie mogę jej tak do końca pokazać. No ale tak ona wygląda, no do czego ona może służyć? Tylko do takiego transportu, do jakiegoś, do atakowania, do, do bicia się z innymi graczami. Zobaczmy, czy na przykład kardo podniosę.
Do oswajania bardzo dobra jest. Do oswajania to jest w ogóle mistrzostwo. Najlepsza ze wszystkich latających do, do oswajania. Bo ona przecież yy, nie musimy tak jak na przykład w szpony łapać jak Argentivu czy Pterasem, także świetna jest. W ogóle świetna jest do ostrzału i tak jak wam mówiłem, taki samolot z drugiej wojny światowej, z drugiej pierwszej. Ale obraca się jak w ogóle zajebiście. Inne dino tak nie robią z tym obracaniem, więc ona jest bardzo, bardzo łatwo ją tutaj manewrować fajnie możemy. Więc fajne można robić bitwy jakieś takie e, lotnicze. Myślę, że jak damy jej dużo movement speeda, to może być szybsza od Pterasa, albo porównywalnie taka sama, albo jakieś takie drobne różnice mogą być. Nawet w, w ogóle patrzcie, na bok latam. No, nie naciskam teraz tylko jakby strzałkę w, pra- w lewo i w prawo. Także całkiem, całkiem dobry, dobry dino. Szkoda, że nie ląduje do góry nogami, to by było w ogóle super. Ale moim zdaniem oceniam go pozytywnie i, i polecam, jeżeli ktoś chce sobie oswoić, można porobić fajne zabawy z takim, z taką tapeciarką. Dzisiaj to już wszystko. Dzięki bardzo za oglądanie. Łapka w górę, komentarz, nowe osoby oczywiście zachęcam do subskrypcji i zapraszam Was do następnych odcinków z serii Scorched Earth. Już ich jest bardzo dużo i na pewno będzie niedługo jeszcze, jeszcze więcej. Dzięki za oglądanie. Dzisiaj wszystko. Trzymajcie się. Cześć.